Yeah. Wiesz, jak jest. To musi być prawdziwe, inaczej nie ma sensu. Beat wali jak serce, bum, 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 bum. Jakby chciał wyrwać mnie z ciała i wciągnąć głębiej w tę noc. Gugu vibe, ale mój własny. Lecimy. Dużo palę, dużo piję, dalej żyję chwilą, chwilą, chwilą. Bloki patrzą na mnie krzywo, ale daje mi to siłę, siłę, siłę. O. Warszawa woła o miłość, znów mnie goni ten klimat. Zachód słońca i wino. O, dużo palę, dużo piję, choć to mnie nie myli, nie myli, nie myli, nie myli. O, wiem, że życie czasem boli, ale idę twardo drilly. O, o, Warszawa woła o miłość, a ja biegnę przed siebie. Zachód słońca i wino. O, beat wali jak serce mocno, jakby pchał mnie przez tę noc. Każdy bas jak decyzja, której nie chciałem, a musiałem podjąć się. Same ulice, te same sny, co dzieciaki z bloków. Tylko że dziś ich marzenia giną szybciej niż zdążą dorosnąć. Chudy chłopak, ale życie przypawało mnie ranami. Ej. Ludzie widzą wynik, nigdy nie widzą tej walki pod skórą. Ej. Ogarnij się, mówią, łatwo im mówić, kiedy stoją z daleka. Nie widzieli tych chwil, kiedy tonie, a uśmiecham się z bólem. Yeah. Patrzyłem, jak gasną moi ludzie, jedni nagle, inni powoli. Najpierw martwe spojrzenie, potem znikają telefony. Myślałem, że też mnie połknie noc. Tyle razy byłem ogrom, ale coś mnie trzymało, może gniew, może muzyka, może Bóg. Beat wali jak serce i mówi jeszcze nie koniec, ziom. Jakby ktoś złapał mnie za kaptur i nie pozwolił runąć w dół. Każda noc to walka ze sobą, z myślami, z tym co było. Ale dopóki coś płonie we mnie, ja dalej idę po swoje. Dużo palę, dużo piję, dalej żyję chwilą, chwilą, chwilą. Bloki patrzą na mnie krzywo, ale daje mi to siłę, siłę, siłę. O, Warszawa woła o miłość, znów mnie goni ten klimat. Zachód słońca i wino. O, dużo palę, dużo piję, choć to mnie nie myli, nie myli, nie myli, nie myli. O, wiem, że życie czasem boli, ale idę twardo drilly. O, o, Warszawa woła o miłość, a ja biegnę przed siebie. Zachód słońca i wino. O, mama pytała, synu, po co ci te nocne akcje? A ja sam nie wiedziałem, czemu ciągnie mnie w tak brudne miejsca. Bo gdy W środku burza, a w sercu pęknięty asfalt. To człowiek szuka ciszy tam, gdzie cisza jest tylko pułapką, yeah. Gdzie nie pójdę, rozsypana kokaina jak ślady po cudzych błędach, których nikt już nie zabierze. W oczach ludzi błyski, jakby chcieli uciec przed sobą, ale zamiast biegną, stoją, sypiąc życie na linię. Widziałem typów, co znali skróty do piekła szybciej niż siebie, co w kreskach szukali szczęścia, którego nigdy nie będzie. Widziałem dziewczyny piękne jak lato, co po kilku miesiącach były jak cienie bez twarzy, a ja obok kuszony, zmęczony, ciekawy, dwa głosy w głowie, spróbuj i nie wracaj już więcej. Beat walił jak serce, wiedziałem, że jedna zła noc mogłaby zabrać wszystko, czego nie zdołałem naprawić. Nie chcę wciągać życia nosem, nie chcę gubić własnych myśli, nie chcę stać się kimś, kogo nawet w lustrze nie poznam. Patrzę na to z boku i czuję ten ciężar, jak blisko byłem, żeby przepaść razem z nimi. A jednak stoję dzięki ludziom, dzięki każdemu wersowi, dzięki temu, że wierzę, że mogę wznieść się ponad noc, jak satelita nad blokami, nad brudem, nad tym chujem, szukając miejsca tam, gdzie życie nie rozsypuje się na stół. Dużo palę, dużo piję, dalej żyję chwilą, chwilą, chwilą. Bloki patrzą na mnie krzywo, ale daje mi to siłę, siłę, siłę. Warszawa woła o miłość, znów mnie goni ten klimat, zachód słońca i wino. Dużo palę, dużo piję, choć to mnie nie myli, nie myli, nie myli, nie myli. Wiem, że życie czasem boli, ale idę twardo drill. Warszawa woła o miłość, a ja biegnę przed siebie. Zachód słońca i wino. Oh. Beat dalej wali jak serce, bum, bum, bum. Jakby mówi, jeszcze tu jesteś, jeszcze walczysz, jeszcze możesz. Dużo palę, dużo piję, ale to nie mój cel. Tylko echo nocy, chcę przejść dalej niż mój cień. Dalej niż blok, dalej niż blok, dalej niż strach. A, gdy wracam późno i mijam puste ulice, słyszę, jak miasto szepcze w ciemności. Walcz, walcz, walcz.
Ile pozostale momie emote no hało żyje w się wciąż.